Po raz kolejny witam już w czwartej odsłonie mojego programu Głęboka Woda. Długo musiałem namawiać swojego gościa. Jest to człowiek, który nienawidzi swojego życia, ale nie chciałby go jednocześnie zmieniać. Nienawidzi swojej pracy, ale nie umie bez niej żyć. I chyba ma też tak ze swoim bratem.
<laughs> Przepraszam. Dobrze rozumiem w sensie, że ja go nienawidzę, ale nie potrafię bez niego żyć?
A nie?
No, <laughs> drogi Konstanty, muszę cię rozczarować. Może tutaj taka mała anegdota, zagadka. Wyobraź sobie, że jest jakaś tam katastrofa. I nie wiadomo dlaczego, do kurwy nędzy, ale łódkę, jedyną łódkę dostaję ja. I ja mam jedno wolne miejsce w tej łódce. I mogę uratować przed katastrofą albo ciebie, albo kompletnie obcą mi osobę. No i zgadnij, kogo wybieram.
No, myślałem się, że chcesz powiedzieć, że tą obcą osobę.
A widzisz, nie.
To miłe, czyli jednak została taka trochę więź braterska między nami ciągle, to uczucie tak.
A widzisz, tego też nie powiedziałem. No bo w sumie kto powiedział, że muszę kogokolwiek brać ze sobą? Po prostu nie biorę nikogo, wy zostajecie tam razem, ja mam lżej w łódce i wszyscy happy.
Świnia.
Wiesz, ja po prostu, drogi Konstanty, nie czuję potrzeby przebywania z innymi ludźmi. Drodzy Państwo, naprawdę nienawidzę, nienawidzę ludzi, nie wiem dlaczego. No chyba, że wiesz, do tej łódki <laughs> to bym mógł wziąć jakąś cycatą laseczkę, ale to też tylko wtedy, gdy mi obiecała, że wiesz, to zrobi ze mną jakieś terefere, fiki-miki normalnie, <laughs> myszki miki.
W sensie, że dziecko?
Nie, w sensie był rym do fiki-miki, myszki miki, fiki-miki, nie.
Dobra, to zostańmy przy temacie kobiet, Stanek. Wiesz co, chodzi o to, że masz powodzenie u kobiet, czy czujesz się atrakcyjny? Bo ja na przykład wiem, że niektórym kobietom się mogę podobać i że się podobam, ale na przykład mam problem z podejściem do nich i tam z zagadaniem, że cześć maleńka, <laughs> może byś się umówiła, nie wiem, na kawkę czy coś. Czy ty też tak masz?
<laughs> No wiesz, jakbym cię ubierał tak jak ty, to też miałbym z tym problem. No ale co do mnie, to ciężko powiedzieć, bo ja nie mam problemu z nawiązywaniem kontaktów z laskami. Wiesz, często jest tak, że czujemy już jakiś flow, że tutaj jakaś bajera, ja tam mówię fajnie, fajnie, ona też mówi, że fajnie, fajnie, chociaż to dziwne jest. Ale wbrew pozorom, drodzy Państwo, wbrew pozorom nie jestem psem na baby i nie dążę do tego, by każda nowo poznana dupa wlazła mi do łóżka. Wiesz, ja nie mówiłem tego nigdy publicznie i może to jest teraz czas, bo na pewno nie miejsce, bo nie chciałbym siedzieć tutaj, wolałbym tu z jakąś laseczką siedzieć, żeby mnie trzymała za rękę. <laughs> Ale żart. Tak. Ale chciałem coś powiedzieć, bo to miała być taka prawdziwa, szczera rozmowa, tak się umawialiśmy.
Drodzy Państwo, przeżyłem w życiu wielką miłość i wielkie załamanie po tym, jak ode mnie ta miłość odeszła. A mimo wszystko, proszę Państwa i drogi Konstanty, nie traktuję kobiet przedmiotowo. Naprawdę nie traktuję przedmiotowo. Ale niestety na miłość w moim sercu już miejsca nie ma. Kobiety mogą być moimi koleżankami, mogą pobawić się ze mną w łóżeczku albo zrobić mi śniadanie. <laughs> Takie żarty. Ale that's all, nic więcej. W moim życiu nie ma już miejsca na miłość.
I to był ten przełomowy moment w twoim życiu, w którym nagle z takiego całkiem spoko kolesia zmieniłeś się w tego wyalienowanego freaka. To ten moment, w którym stworzyłeś właśnie tą taką przedebilną kreację, w której jesteś, prowadząc Ślepą Kliczkę albo te inne programy, to właśnie wtedy przez tą miłość tak się nagle zmieniłeś?
Jeśli chodzi o mój strój, to dobrze wiesz, że często się widzimy prywatnie. Normalnie chodzę w, nie wiem, w dresach albo w jakichś luźnych dżinsach.
Ale nie, wiesz co, nie chodzi mi o strój, nie chodzi mi o...
Oczywiście nie rur. No ale oprócz stroju mojego, to ja nie tworzę żadnej kreacji. Ba! Ja, proszę Państwa, szczerze walę ludziom do kamery, co mnie boli. Jak mi się na przykład nie chce prowadzić programu, to mówię sorry, resory, ale mam to w dupie, robię ten program, bo kurczę, dostaję za to spoko hajs i tyle, ale nic więcej, no.
Nie wiem, czy wszyscy widzowie wiedzą, ale był taki moment w twoim życiu, gdy straciłeś tą pracę na pewien czas i chyba pierwszy raz i ostatni w życiu przyszedłeś do mnie bezpośrednio i zapukałeś do moich drzwi z wódką i powiedziałeś, no bracie, pomóż mi. Nie dajesz rady, bracie, pomóż mi. I to był, pamiętam, no naprawdę przeżyłem ten moment i nie dasz rady bez tej pracy, nie dajesz rady, ona jest twoim życiem.
To nie jest tak, to nie jest tak. Ja po prostu się do niczego innego nie nadaję. No jestem jakimś tam takim komikiem, takim sobie oczywiście i tam żyję dzięki jakiejś kontrowersji w internecie, ale tyle. Ja powiem ci coś takiego. Jeden dzień pracowałem w pizzerii. I wiesz co? O jeden dzień za dużo. O jeden dzień za dużo, drodzy Państwo. A tutaj w WPNO, wiecie, no tak naprawdę co, no posiedzę sobie, nie przemęczam się, siedzę tam, prowadzę jakiś programik, a najważniejsze, że regularnie dostaję, jak już mówiłem, fajną kwotę na moje konto. Naprawdę fajną.
Więcej ode mnie?
No, Kostek, odpowiedz sobie sam. Jeżeli ty, występując epizod, grając epizod w update'cie 200, nie potrafiłeś wynegocjować minimalnej stawki za to gówno, to odpowiedz sobie sam. Ale na tym zakończmy temat, bo jak wiadomo, dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają i nie rozmawiają też o czym? O długości trwania stosunku.
Muszę chyba pogadać z kierownikiem na ten temat.
<laughs> Ja też jestem ciekaw, ile jego stosunek trwa. Powiedz mi, jak się dowiesz.
2 minuty.
Całe życie to ty byłeś największym showmanem, nie? Cały czas w szkole, w rodzinie, jak byliśmy u rodziny, to zawsze ty jakby byłeś tym, o, wszyscy się śmiali swoich żartów. Nawet na ToSieWytnie początkowo grałeś pierwsze skrzypce. Ale role ostatnio się zmieniły. To teraz ja jakby odnoszę większy sukces, to do mnie piszą ludzie, ja mam większą ilość fanów. Wiem, że początkowo bardzo dotknęło cię to, że jakby zostałeś, delikatnie mówiąc, zepchnięty na bok. I pytanie brzmi, czy właśnie stąd, z tego powodu jest ta cała niechęć twoja do mojej osoby? Ogromna niechęć do ciebie wynika stąd, drogi Kostku, że jak patrzę się na twoją piękną facjatę, to widzę siebie, ale pomniejszonego o wszystkie moje zalety. Wszystkie moje zalety znikają. Powiem więcej. Jesteś wszystkimi moimi wadami powiększonymi o 100%. Jak pamiętasz, nienawidziłem cię, może to za duże słowo, ale nie pałałem do ciebie sympatią przez cały czas, przez całe moje życie. A ten twój niby sukces, którego osiągnąłeś, który ostatnio osiągnąłeś, i ja się z tego śmieję, bo wszyscy wiemy, że hodowałeś po prostu na moich plecach się wyhodowałeś, wchodziłeś mi zawsze do studia, później próbowałeś z Sawikiem wykręcić jakiś numer, jakąś aferę, oczernić mnie, nie wyszło wam to. A teraz udała ci się kariera. Super! Gratuluję! Ale obydwaj wiemy, że ona trwa nie więcej, potrwa nie więcej niż 5 minut, bo ty już się wypalasz, ty już nie dajesz rady tej presji fanów, czujesz tą presję fanów, nie radzisz sobie z tym, po prostu co weekend, wszyscy wiemy, powiem to publicznie, co weekend Konstanty Kwas jeździ do naszej mamusi, której no nie za bardzo lubimy, bo ostatnio nam zrobiła mały psikus, nie za bardzo ją lubimy, a on i tak tam jedzie po to, żeby się wyciszyć i zapomnieć o 50 tysiącach ludzi, którzy czekają na uliczny kombajn i na kolejny temat, bo Konstanty Kwas, kurwa, nie ma pomysłu na kolejny uliczny kombajn.
Nie, ale nie, to nie jest tak. Ja na przykład nie jestem populistą i ja robię programy swoje tylko i wyłącznie pod siebie. To, co doskwiera mnie, moje problemy. A jeżeli komuś się to podoba, to super, bardzo się cieszę, fajnie. A jeżeli nie, no to droga wolna. Oczywiście, że miło jest poczytać wypowiedzi ludzi, jak to mówią, jak jestem świetny i w ogóle. Jest to bardzo miłe, ale nie, ale ja nie jestem takim próżnym narcyzem, jaki na przykład ty jesteś. <laughs> Nie rozśmieszaj mnie. To, że ja mówię o sobie, jak ja jestem zajebisty, to po prostu świadczy o moim dystansie do siebie. Stary, ja naprawdę zdaję sobie sprawę, że mam wiele wad. Ja naprawdę o tym wiem i dlatego w swoich programach posługuję się czymś takim jak autoironia. Może nie wiesz, co to jest i prawdopodobnie jeden z drugim Kowalskim też tego nie wie i dlatego, kurczę, zaczynają mnie jechać. Bardzo mi przykro. Ja wiem, drodzy internauci, że chcielibyście, żebym opowiadał o tym, jaki jestem beznadziejny, słabiutki, jak się Stanek boi wszystkich wychodzić na ulicę, ale nie! Po prostu ja wolę wkurwiać takiego Polaczka, żeby pisał jeden z drugim, jak to mnie nienawidzi. Ma taki mały monitorek, takie beznadziejne nagłośnienie i mówi, ale masz pedalski głosik, jaki ty jesteś skretyniały, ty jesteś idiotą, jesteś małą cipką, jesteś ten, tego, tego, tego. Ile ja nie nasłuchałem się o sobie rzeczy, to naprawdę chyba normalnie druga Biblia by z tego powstała.
A czemu ty lubisz tak wkurwiać ludzi?
Ja nie lubię, po prostu oni tego chcą. Kochają mnie, kurwa, nienawidzić. Potrzebują osobę, którą po prostu zjadą. Na tym polega do kurwy nędzy polska mentalność.
Ale ty też jesteś Polakiem.
No, czy ja zaprzeczam?
Czyli co? Czyli utożsamiasz się z polską mentalnością?
Jak najbardziej, jak najbardziej, ale mimo wszystko nie zniżam się do poziomu trolli internetowych i nie piszę na forach, jak to ja kogoś nienawidzę. Mogę kogoś nienawidzić, ale we własnym duchu. Po prostu nie czuję potrzeby mówienia, że nienawidzę tego polityczka, bo jest taki a owaki. No spoko, nienawidzę, ale to zostawiam dla siebie, własną opinię, ewentualnie dla kolegi przy piwie, którego nie ma w tej chwili.
A powiedz mi, jak już rozmawiamy szczerze, czy nie bolą cię te wszystkie komentarze, w których jesteś wyzywany, nie wiem, ja tu sobie zanotowałem najbardziej popularne, jesteś wyzywany od ciot, debili, kretynów i padają tam gorsze stwierdzenia. Nie boli cię to, nie boli cię to, że coś takiego, takie stwierdzenia padają na temat twojej bądź co bądź osoby?
Nastawiłem się na szczery wywiad, więc powiem coś naprawdę szczerego, drodzy Państwo. Gdy dostałem po pysku pierwszą falą negatywnych komentarzy, zamknąłem się w pokoju z 07 czystej i zacząłem płakać.
Bo taka niedobra była.
<laughs> Ja tu mówię serio teraz. Zacząłem płakać. Zacząłem płakać przez te komentarze wszystkie, ale później zrozumiałem, że ludzie, którzy piszą, jesteś pryszczatym prawiczkiem, którego A nie kocha, no to mogą być kimś wartościowym. Kim mogą być tacy ludzie? To albo tacy dwunastolatkowie, którzy, kurczę, mają problemy z własną normalnie orientacją, albo faceci po technikum, którzy mają, kurczę, kompleks małego fiutka. I na tym to polega. I teraz sam napędzam koniunkturę. Bawią mnie ci ludzie, którzy po prostu mnie jadą. Drodzy Państwo, haters gonna hate!
No i myślę, że tym wywiadem dałeś im kolejną pożywkę.
Mam taką nadzieję, a jeżeli macie odwagę pokazać swoją twarz, to piszcie mi na facebookowym fanpage'u.
Już.
Ciekawe, ilu z was będzie takich odważnych, kurczę, że opowiedzeniu mi tego prosto w twarz, to już nie wspominam, ale napiszcie mi chociaż na fanpage'u, kurwa, że jestem beznadziejny. Pokażcie mi tą twarz, który mi to napisze, albo że mnie zajebiecie, tak jak to często piszecie. Wiesz, na przykład była taka sytuacja, Kostek, posłuchaj mnie, była taka sytuacja, jechałem sobie ostatnio metrem i patrzę, jakiś koleś się na mnie lampi, bezczelnie się na mnie patrzy. Sprawdzałem nawet jeszcze specjalnie, czy się patrzy na mnie, bo przeszedłem do innego normalnie wagoniku. I co? I patrzył się na mnie jebany. I co ja patrzę później? Później patrzę na forum pod jakimś odcinkiem, pisze do mnie koleś.
Normalnie pisze do mnie koleś, ty pedale, widziałem cię w metrze, ale chciałem ci najebać.
No stary, to czemu mi tego nie zrobiłeś? Bym przynajmniej kolorowo wyglądał ze śliwką pod okiem. No i tym miłym akcentem zakończamy dzisiejszą głęboką wodę.
Mogę jeszcze jedną rzecz powiedzieć?
A właśnie, miałeś żart powiedzieć. Powiedz żart.
O, żart, Ja miałem jakiś żart, czekaj. Co to było? A, dobra. <laughs> To jest żaba u fotografa. Mówię żaba, jak to żaba, wiadomo co robił fotografa. Sobie walnąć portrecik do tam, nie wiem, do dowodu osobistego czy coś. Wiadomo, że portrecik to musi być taki pociągły. A ona taka rozlazła była i on, kurde, no to co, bym musiał weselny walnąć, taki podwójny, nie? No to się zastanawia, co tu zrobić, co tu zrobić? I on mówi, dobrze, pani ma taką troszeczkę taką szerszą twarz, to proszę, wie pani, co pani powie tak, konfitury, konfitury. Wiecie o co chodzi, żeby twarz była taka. To na raz, dwa, trzy, konfitury. A ona, marmolada.
Poziom żenady tego programu właśnie osiągnął dna.
Mogło być gorzej, bo mogłeś wziąć gacie.
<laughs> Chyba nie. No właśnie zastanawiam się, <laughs> czemu to ja mam większego?
Dziękuję za rozmowę. Konstanty Kwas prowadził Stanisław Kwas, wypowiadał się.
A jednak ciągle go boli, jednak ciągle go boli. Ja myślałem, że już nie przeżyję.
Nie no, spierdalaj, nie taka rozmowka moja odpowiedź. No jak ci to kurwa
No sorry, no już. No, przepraszam, nie powinienem. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był Stanisław Kwas.
Pierdol się.
To tyle w dzisiejszej głębokiej. Nie, to nie jest nasza <laughs> różnica. No Stanek, Stanek, no co ty robisz?